Cześć, witajcie. Dzisiaj nowy Suzuki Swift, zapraszam. Prezentowany egzemplarz to wersja 1.2 Dual Jet o mocy 83 koni mechanicznych, maksymalnym momencie obrotowym 111 Nm w pięknym kolorze Burning Red Metallic, a wersja wyposażeniowa to Premium Plus. Trzycylindrowa jednostka z miękką hybrydą, jak widać po tym emblemacie, jest połączona z pięciobiegowym manualem. W tym miejscu pragnę bardzo serdecznie podziękować firmie Suzuki MCA Kaźmierczak Opatówek koło Kalisza za możliwość wykonania tej recenzji. Ostatnio tak spodobała nam się jazda Suzuki S-Cross, że postanowiliśmy dzisiaj pobawić się tym oto nowym Suzuki Swiftem. Nowy Swift, baw się, a więc przystępujemy z Bartkiem do zabawy. Ten uroczy maluch z jednostką 1.2 pod maską pojawił się na rynku w ubiegłym roku. Kiedyś te silniki, pamiętam, miały 4 cylindry, w tej chwili mają 3 cylindry. 1.2. No 1.2 nie jest przesadnie dużo, ale wtrysk wielopunktowy, jak wtrysk wielopunktowy, to można bez problemu zamontować instalację gazową, która w tym samochodzie jest zbędna, bo uwaga, te samochody średnio potrafią spalić 4,0, 4,1 litra benzyny na 100 km. To absolutnie rewelacyjny wynik. A czytałem wiele opinii na temat tego wozu, że można nawet zejść poniżej czwórki. Popatrzcie, jak to wygląda pod maską. W tym miejscu widzicie, co jest, a wiecie, co lubię. Podobnie było we S-Crossie, tam również nie było siłowników, ale Suzuki słynie z tego, że jak już coś robi, to to coś jest długowieczne. Jeśli chodzi o te samochody, to kiedyś one niestety korodowały mechanicznie, były nie do zdarcia. Dzisiaj podobno jest nieco lepiej, jeśli chodzi o korozję, a zakładam, że mechanicznie również są nie do zdarcia. I jak zwykle, gdy my z Bartkiem się bawimy, oczywiście pracujemy, robiąc nasze recenzje, no to możemy kręcić deszczową piosenkę. Wybaczcie, że jestem w czapce, wiecie dlaczego. No i jak zwykle, jak jest weekend, to musi padać, ale na pogodę wpływu nie mamy. Kufer o pojemności 265 litrów, próżno tu szukać elektrycznie zamykanej czy otwieranej klapy, choć Japończycy słyną z elektryki czy elektroniki, no ale Suzuki robi wozy bardzo twarde mechanicznie, ale nie przesadnie bogato wyposażone. Popatrzcie, ten organizer styropianowy jest w kolorze białego styropianu. Przeważnie te styropiany są w innym kolorze. Oni nawet takie rzeczy potrafią zrobić standardowo. Tutaj filc, tutaj jakaś tam inna tkanina, półeczka jest miękka, tutaj widzę lampeczka, możliwość składania oparcia 1/3, 2/3. Co tu się jeszcze kryje w tym miejscu? Tu jakiś schowek czy dojście do lampy. Za chwilę to sprawdzimy albo i nie sprawdzimy, bo nie idzie tego otworzyć, ale postaram się to otworzyć. Mam nadzieję, że nic tu się nie urwie.
O, jest, tak jak myślałem. Dojście do amortyzatora, dojście do lampy tylnej, czyli wszystko jak najbardziej w porządku. Ergonomiczne, zabudowane, fajne, a można zawsze sobie otworzyć i ewentualną żaróweczkę wymienić. Tutaj haczyk jeszcze po lewej stronie. Całość prezentuje się dobrze, 265 litrów, jak chodzi o mieszczucha, to powiedzmy wynik nie najgorszy. No i dopowiem, że zapasówki niet. Takie oto koła dzisiaj prezentowanego wozu, ogumienie to Kumho, a rozmiar ogumienia to 185 55 16. Ależ pięknie prezentuje się w tym kolorze Burning Red Metallic, czarny dach, piękny czerwony, świecący się lakier, błyszczący dookoła, robi dobre wrażenie. Niektórzy mówią, że najnowsze wcielenie i dla mnie jest to MK9, jeśli chodzi o Swifta. Tak, tak, MK9. Ciekaw jestem, co fani marki na ten temat napiszą w komentarzu. Jest nieco gorzej wyglądająca niż jego poprzednik produkowany do roku 24. Dla mnie Swift w każdym wcieleniu wizualnie prezentował się ładnie. Ilość miejsca wewnątrz nie jest całkiem taka mała. Mając z tyłu głowy to, że jest to samochód segmentu B, to muszę powiedzieć, że jest tu dosyć przestronnie. Popatrzcie, prawym kolanem nigdzie nie wadzę, lewym kolanem nigdzie nie wadzę, czapka na głowie. Pomimo tego tak spokojnie na piąstkę i płaską dłoń. Dosyć dobre podparcie boczne tych foteli, co zaskakuje. Skórzana elegancka kierownica, wielofunkcyjna, mnóstwo funkcji, duży pionowy wystający tablet, nieco gorzej wkomponowany niż w niedawno prezentowanym S-Crossie, troszkę piano black tu i ówdzie. Te słynne już patyki do obsługi komputera pokładowego. Tutaj klimatyzacja, co prawda manualna, ona delikatnie może przypominać klimatronik czy klimatyzację automatyczną, ale jak ją uruchomimy, to zobaczycie, że jest manualna. Tworzywa generalnie twarde, fajny dekor, dobrze, że to wnętrze jest dwukolorowe, to troszkę je rozjaśnia. Schowek duży, nie jest niczym wyłożony. Tutaj, popatrzcie, dwa razy USB-C, tu jakiś przycisk, sprawdzimy później, co to jest. Tutaj gniazdo zapalniczkowe, w tym miejscu półeczka, dwa uchwyty na napoje, pięciobiegowy manual, ręczny, mechaniczny, przyciski do sterowania ogrzewaniem fotela kierowcy i pasażera. Ten fotel całkiem solidny, przyzwoita tapicera. Tutaj twarde struktury, tutaj tkanina nieco bardziej miękko. Tutaj ładny dekor, troszkę rozświetla to wnętrze. Tu z kolei twarde struktury, wyprofilowanie na butelkę i duża kieszeń. W S-Crossie była mniejsza. Drzwi otwierają się dosyć szeroko, do kąta prostego trochę brakuje, ale otwory drzwiowe całkiem spore, a więc nawet obszerni pasażerowie zmieszczą się bez problemu. No i popatrzcie, segment B, bez problemu wsiadłem za siebie, stopy mieszczę bez najmniejszych przeszkód, na wysokości kolan, tak na płaską dłoń, na wysokości głowy, no powiedzmy, że siedząc w czapce za dużo miejsca nie ma. Nie ma go prawie wcale, ale gdybym zdjął czapkę, to absolutnie nie szorowałbym łysiną o podsufitkę. Boczek drzwi z tyłu, to już wszystko twarde struktury, takie wytłoczki prosto z wtryskarki, uchwyt na niewielką butelkę. No i co ciekawe, zmieszczę się na środku, dotykam czapką o podsufitkę, ale łysiną nie szoruję absolutnie.
Tutaj taki delikatny uchwyt na napój bądź półeczka. Próżno tu szukać jakichś gniazd, złączy i tym podobnych. Isofiksy tylko z tyłu. Tu już nie jest tak pięknie jak w niedawno prezentowanym S-Crossie. Popatrzcie, 88 mikronów, jeśli chodzi o dach. No ale z kolei ten piękny Burning Red, czerwony, 136 mikronów, to już znacznie, znacznie, znacznie lepiej. Drzwi zamykają się elegancko, nie wydają głuchego dźwięku. Jeśli chodzi o tradycyjne opukiwanie lakieru, to nie jest tragicznie, ale gorzej niż w S-Crossie. Próżno tu szukać płaskiej podłogi po złożeniu oparcia tylnego fotela, ale ten kufer myślę, że jest dosyć ustawny. Jeśli chodzi o jego wysokość, to do sztywnej półki tu u góry jest to 56 cm. Jeśli chodzi o długość do klapy bagażnika, to u dołu 60 cm, u góry 38 cm, a szerokość pomiędzy nadkolami to metr i centymetr. Tu już nie ma schowka na okulary, tak jak to było w S-Crossie. Jeśli chodzi o menu, jest ono zbliżone do tamtego z S-Crossa. Popatrzcie, klimatyzacja manualna aktualnie ustawiona max ciepło. Przypomina automatyczną, ale jest to manual. <laughs> Mówiłem, że to przycisk USB, to nie jest przycisk USB, się poprawię. Tu jest gniazdo USB, proszę bardzo. Jeśli chodzi o średnie spalanie, 5,3 litra, ale miejcie na uwadze, że jest to samochód demonstracyjny. Aktualny jego łączny przebieg to równy 350 km. Gdy go rano odbieraliśmy, miał znacznie poniżej 300 i mogę śmiało uwierzyć w to, że można nim zejść poniżej 4, bo mnóstwo osób, które na co dzień jeździ tymi samochodami, tak o nich mówi, więc jaki był sens, żeby mieli mówić nieprawdę. Po lewej stronie start, stop, off i od razu to zrobię. Jeśli chodzi o patyki do obsługi komputera pokładowego, to niemalże identyczne jak w S-Crossie. Wnętrze nieco bardziej twarde, ale kierownica równie świetna jak tam, wielofunkcyjna. Czego chcieć więcej, samochód segmentu B kosztuje z tym lakierem 80 800 zł. No, miejcie z tyłu głowy, że nieuchronnie zbliża się koniec roku, mówiłem to w tamtym samochodzie, a więc pewnie te samochody będą jeszcze tańsze. No a ten samochód od lat słynie z tego, że karoseria zgnije, a silnik się nie zdąży zepsuć. No i podobnie jak w S-Crossie, to, że to miękka hybryda, to informuje nas o tym grafika. No i przepływ energii również jest widoczny. Tym się generalnie producenci samochodów chwalą. Ta trzycylindrówka charakteryzuje się dobrą kulturą pracy, ale po rozruchu na zimno delikatnie wibrowała. Głośność pracy dmuchawy na pierwszym biegu absolutnie nie słyszę. Na drugim biegu delikatnie słyszalna. Przypomnę, że jednostka napędowa pracuje. Trzeci bieg wyraźnie słyszę, przy czym już mocno wieje i od razu leci ciepłe powietrze. Szybko się rozgrzewał. Czwarty bieg, piąty, szósty, siódmy. Ośmiostopniowy zakres. Dobry wydatek dmuchawy, przy tym nieco głośno. Obraz z kamery cofania.
Linie, jak widać, tylko statyczne, jakość przeciętna. Menu bardzo rozbudowane, dobrze spolszczone i podobnie jak w S-Crossie, niekiedy minimalna zwłoka. Znaczy klikniesz, a system zareaguje z małym opóźnieniem, ale jak widać w tej chwili reaguje dobrze, czasami troszkę się przywiesi. Biegi zapinają się precyzyjnie, drążek nie jest przesadnie długi, skok drążka krótki, niczym w sportowym samochodzie. Te samochody kiedyś słynęły z odmian GTI, dzisiaj już takiej odmiany niestety nie ma. Gongi są tu głośne i bardzo trudno się dostać do menu, żeby je wyłączyć. W ogóle samochód nie może być uruchomiony, trzeba gdzieś tam poszukać w menu komputera pokładowego na włączonym zapłonie, a zgaszonym samochodzie. To jest bardzo trudne i uważam to za wadę tego konkretnego modelu. Powinno być to prostsze. W S-Crossie gongi były cichutkie, nie trzeba było w ogóle ich dezaktywować, a tutaj te gongi są znacznie głośniejsze. Natomiast wrócę do drążka zmiany biegów, czy do dźwigni zmiany biegów. Bardzo precyzyjnie biegi się zapinają. Życzyłbym sobie, żeby w każdym samochodzie tak było jak w Swifcie. No i pewne prowadzenie, krótki skok, taki zakrawający o samochód usportowiony. Ale w mieście czuję się jak ryba w wodzie, świetnie ciągnie z dwójki, z trójki, możesz przyspieszać 50 w okamgnieniu. Taki fajny warkot tej trzycylindrówki, jadąc na dwójce tak do 50, ładnie burczy. Robi to dobre akustyczne wrażenie. Człowiek ma uśmiech na twarzy. Samochód dynamiczny w mieście i takie właśnie powinny być mieszczuchy. Oczywiście wiele osób na pewno napisze w komentarzu, że do miasta jak najbardziej samochód segmentu B, ale z automatem. Pewnie, że tak, ale jak ktoś lubi sobie zmieniać biegi, a ja lubię, to zawsze może być manual. Lane Assist, podobnie jak w S-Crossie, delikatnie, ale jednak stanowczo odbił mnie na środek mojego pasa. Robi to naprawdę łagodnie, nikomu to nie powinno przeszkadzać. W trasie przyjemnie przy 90 na godzinę, 2300 na obrotomierzu. Absolutnie ta jednostka się nie męczy, wręcz przeciwnie, ma parę, możesz spokojnie ciężarówki wyprzedzać. To wszystko jest zgrane prawidłowo, dobrze ten samochód się prowadzi. Jeśli chodzi o wycieraczki, dobrze oczyszczają szybę, nie odrywają się, nie skrzeczą, nie hałasują. To wszystko jest dopracowane, bez zastrzeżeń. Przed nami SK, więc tradycyjnie pokaz dynamiki. Pojedziemy z trzeciego biegu, jak to zwykle w manualach. Przy czym spójrzcie na przebieg 379 km. Nie będziemy go kręcić do czerwonej skali, a Suzuki słynie z tego, że lubi się wysoko kręcić, no ale zbyt mały przebieg. Skończymy przyspieszenie troszkę wcześniej, po prostu zmienimy bieg na wyższy, jeszcze tylko małą chwilkę i już właśnie jadę z trójki. Ochoczo zabiera się do pracy. 4,5 tysiąca, pozwolę sobie zapiąć czwórkę. Ciągnie ładnie. I tym razem przy 4000 dam mu piątkę. Po małej chwili 120 dogoniłem samochód uprzedzający. Muszę hamować, bo przed nami jakaś zwężka na jezdni. Powiem, że jest szalenie dynamiczny, jeśli chodzi o jego moc i moment obrotowy. 1.2, a dynamika jest naprawdę zadowalająca. Stuwa na liczniku w Swifcie, 95 było na smartfonie w Bartka Ręku, jak widzieliście, tak samo jak w S-Crossie. 120 na liczniku, popatrzcie na sonometr. Miejcie na uwadze, że leje, jezdnia śliska, a więc hałas generowany przez ogumienie jest bardzo duży.
Średnio około 71 dB. Co tu słyszę? No słyszę gdzieś powietrze opływające samochód, no i słyszę opony toczące się po jezdni. Jednostki napędowej praktycznie przy 120 nie słychać, jeśli chodzi o deszczową aurę. Czy nurkuję przy hamowaniu? Troszkę tak, parę centymetrów maska zapikowała w dół, ale nie jest to przesadnie źle. Jest to mieszczuch segmentu B. Dla mnie takie coś jest akceptowalne. Przed nami dziury, tym razem Swift. Powiem tak, nie wydawało się przesadnie sztywno, a mogę powiedzieć, że nastawy raczej takie właśnie sprężyste. Wewnątrz spasowanie bez zastrzeżeń, nic tu nie trzeszczy, nic nie skrzypi. Praca zawieszenia również cicha, prowadzenie pewne, bez zastrzeżeń. A jak prowadzi się Swift? No powiem, że tak lekko gumowato, jeśli chodzi o układ kierowniczy, dosyć spore wychyły, ale przypominam, że jest to mieszczuch, a nie sportowiec. Kilka słów tytułem podsumowania. Ładny miejski samochód o dosyć przestronnej kabinie, bardzo oszczędny, w pięknym kolorze akurat jeśli chodzi o ten czerwony, który niczym szczególnym się nie rzuca w oczy czy nie wyróżnia, jeśli chodzi o jego wyposażenie, właściwości jezdne, ale też trudno mu cokolwiek zarzucić. No może to, że tu przydałby się podłokietnik, jakiś schowek w tym podłokietniku, z tyłu jakieś kratki nawiewów, gniazda, złącza. No tego pewnie brakuje, ale nic poza tym, może być nawet klimatyzacja manualna. Fajny miejski samochód, dynamiczny, oszczędny. Dziękuję jeszcze raz firmie MCA Kaźmierczak Opatówek koło Kalisza za udostępnienie mi go do recenzji. Jeżeli chcesz dowiedzieć się większej liczby szczegółów, czy odbyć jazdę próbną, skontaktuj się z nimi. Wam dziękuję za uwagę, czekam na komentarze i do następnego. Cześć.